Witajcie moi drodzy, Paweł Kuczera, Horyzont Inwestycji. Jako uczestnik tej konferencji jesteśmy tutaj po to, żeby jak zwykle nawiązać i poszerzyć nasze kontakty biznesowe, ale przede wszystkim zaproponować współpracę kolejnym już inwestorom, nie tylko z Polski, ale z zagranicy. Odnośnie naszego nowego produktu inwestycyjnego. Stawiamy teraz sieć ładowarek do samochodów elektrycznych. Na tym będziemy pomnażać nasz kapitał i kapitał naszych inwestorów. Jak zwykle takie konferencje dają bardzo dużo wartościowej wiedzy. Co mogę powiedzieć na temat dotychczasowych konferencji i dotychczasowych prelekcji, które dzisiaj się odbyły? Jest godzina 12, tak więc odbyły się na razie 3. Bardzo podobała mi się prelekcja Kacpra, który motywował do działania, który mówił, że nie wolno się poddawać, który uczył i nawiązywał do tego, jak ten biznes prowadzić w takich czasach, a nie innych. Prelekcja powiązana z dobrym humorem, ale z bardzo dużą motywacją. Życzę wszystkim wspaniałej imprezy i pozdrawiam. Paweł Kuczera, Horyzont Inwestycji.